Roland Ultimate Tomkowiak, nowy nabytek teamu Liquid, który z buta wszedł do tieru jeden. Jednak dla wielu może się wydawać, że wziął się on znikąd, dlatego dziś prześledzimy sobie historię tego polskiego snajpera, która nie jest taka oczywista i naprawdę niewiele brakowało, by przez cudzy błąd nigdy nie wybił się na wyższy poziom. Ale zanim zaczniemy, zapraszam Cię jeszcze do subskrypcji, jeżeli interesują Cię tego typu treści, a teraz miłego oglądania.
Hello, my name is Roland Ultimate Tomkowiak and I will be taking sniper role for Team Liquid.
Pierwsze wystąpienie Rolanda miało miejsce dwudziestego dziewiątego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w Ghetto eSport Season jeden Cup pięć w drużynie Gloria Victory Bus Clan, która w późniejszym czasie została podpisana przez Aves i nazwana Creative Kraken, a w jej skład wchodzili Les, P K, Murloc, F P S, Ultimate oraz Smoothie. Jednak po niecałych dwóch miesiącach postanowili się oni rozstać z organizacją, ponieważ, jako że był to drugi skład Aves, a wielu organizatorów nie zgadza się na występowanie dwóch drużyn tej samej organizacji na jednym turnieju, to byli oni blokowani i nie mogli brać udziału w takich wydarzeniach jak na przykład kwalifikacje do E S L Mistrzostw Polski. Latem tego samego roku Ultimate wziął udział w pierwszej edycji Pasha Gaming Camp, czyli obozu sportowo-esportowego, który został zorganizowany przez legendę polskiego e-sportu Pasha Biceps.
I to jest to, i to jest obóz, obóz Pasza Gaming Camp.
I miał on wyłapywać młode talenty. Jak się później okazało, Roland był jednym z nich, bowiem został on wybrany najlepszym graczem obozu, dzięki czemu w listopadzie tego samego roku w składzie Pasha Gaming Camp miał szansę wziąć udział w jesiennej dywizji profesjonalnej Polskiej Ligi Esportowej dwa tysiące dwudziestego pierwszego, gdzie niestety jego drużynie nie udało się zakwalifikować do finałów. Jednak mimo to został on założony przez AGO, czyli jedną z większych polskich organizacji, a jej skład w tamtym momencie wyglądał tak: Fiku, Furlan, Leman oraz Milki. Dla Ultimate'a był to bardzo duży przeskok, ponieważ zaczął on grać na wyższym poziomie na turniejach Tier dwa trzy, a nawet udało mu się zakwalifikować do E S L Pro League Sezon piętnaście, gdzie mimo że AGO nie weszło oczywiście do playoffów, to pokonało takie drużyny jak Complexity i Evil Geniuses. Co ciekawe, w ich meczu z Navi, na którym przegrali wynikiem dwa zero, miała miejsce czwarta jak na tamten moment najdłuższa mapa w historii profesjonalnego C S A, mianowicie Mirage, który trwał aż siedemdziesiąt jeden rund, a jego ostateczny wynik to trzydzieści cztery do trzydziestu siedmiu. Sam Ultimate zdobył tam pięćdziesiąt sześć eliminacji. Jednak na początku wspominałem, że przez pewien incydent jego kariera mogła upaść, a właściwie to w ogóle się nie zacząć, jak mówi sam Pasza. Kiedy graliśmy jako Pasha Gaming Camp w P L E, organizatorzy rozgrywek poprosili o pilny kontakt do mnie przed kolejną kolejką. Odbieram i mówię, słucham. Jest duże prawdopodobieństwo, że jeden z twoich graczy cheatuje i dla dobra twojego, jak i ligi, dobrze, żeby już nie brał udziału w rozgrywkach. Napisałem, żeby dali mi dowody. Obejrzałem kilka akcji i powiedziałem, żeby nie zawracali mi więcej głowy, ale myślę, że nie jeden C E O zmiękłby i popsuł karierę młodemu. Wtedy mogło już nie być Ultimate'a. Raczej oczywiste jest to, że gdyby Roland wyleciał wtedy ze składu z podejrzeniami o oszukiwanie, nie dostałby szansy w AGO i jego kariera nie potoczyłaby się w ten sposób.
Jednak wracając do AGO. Po występie na ProLidze udało im się zająć dwudzieste czwarte miejsce w rankingu H L T V. Niestety od tego momentu wszystko zaczęło iść w dół. Skład nie dostał się do żadnego większego turnieju, a nawet na niższym poziomie nie odnosili oni sukcesów. I największym osiągnięciem było trzecie miejsce w Y Games Pro Series dwa tysiące dwudziestego drugiego, gdzie naprawdę mało brakowało, aby dostali się oni do finałów, bowiem w meczu z Big Academy na ostatniej mapie po siedem comebacków z wyniku dwanaście do trzech ostatecznie przegrali w dogrywkach. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Ultimate postanowił odejść od organizacji i opisał to tak. Hej, moja przygoda z AGO się kończy. To była moja pierwsza w pełni profesjonalna drużyna, gdzie sporo się nauczyłem i jestem lepszym zawodnikiem, co udowodnię w nowym zespole, który da mi taką szansę. Mój cel się nie zmienia, zrobię wszystko, aby za jakiś czas grać na najwyższym poziomie. W lutym kolejnego roku dołączył on do formacji P G E Turów i grał z takimi zawodnikami jak Darko, Grucha, Bielany i Kadzio. Jednak poza dostaniem się do zamkniętych kwalifikacji R M R Majora w Paryżu, gdzie wygrali z Copenhagen Flames i zwycięstwie w dwóch splitach Polskiej Ligi Esportowej, <laughs> swoją drogą ciekawe, czy dostali te ponad szesnaście tysięcy. Nie osiągnęli zbyt wiele. Nie udało im się dostać na przykład E S L wiosennych Mistrzostw Polski, C C T Central Europe i North Europe, a na europejskiej Prolidze zdobywali czwarte, piąte, szóste i siódme, ósme miejsce, co sprawiało, że przez cały czas oscylowali oni w okolicy setnego miejsca w rankingu H L T V. Po sześciu miesiącach Ultimate opuścił tę drużynę i w październiku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku dołączył do swojego pierwszego międzynarodowego składu.
Yo, what's up guys?
Yo, are you guys ready?
Mianowicie N O M Gaming, gdzie grał z Blue Phoenixem, Danim, Zexilem i Jamsalem. Jednak ta drużyna grała dosyć mało, bo przez kolejne sześć miesięcy według H L T V Polak rozegrał tam jedynie dwadzieścia jeden map. Ale pod uwagę trzeba wziąć, że grali oni także w S A. Ta drużyna też nie osiągnęła nic dużego, a największym sukcesem było drugie miejsce w United dwadzieścia jeden sezon ósmy, gdzie w finale zostali pokonani przez Sashi. Jednak indywidualnie snajper wyglądał dosyć dobrze i jego średni rating wynosił jeden trzynaście, a grając w niepolskim składzie z pewnością nabrał doświadczenie, które dziś wykorzystuje na najwyższym poziomie. czternastego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Ultimate opuścił N O M i przeniósł się do kolejnej polskiej organizacji, Illuminar, gdzie grał z Anaraxem, Case'em, Furlanem i P H R-em, z czego ta ostatnia dwójka to gracze z naprawdę dużym doświadczeniem. Furlan brał nawet udział w dwóch turniejach rangi Major, w drużynach Vext i E-Battle, a P H R w dwa tysiące dziewiętnastym roku grał w Virtus Pro, więc Ultimate z pewnością mógł wyciągnąć wiele z gry z nimi. W tym składzie grał on naprawdę dobrze, był agresywnym snajperem i miał naprawdę duży impact na poziomie jeden dwadzieścia pięć. I dodatkowo, tylko w jednym z siedmiu rozegranych eventów miał on rating poniżej jeden i był to C C T sezon drugi Europe Series cztery. Illuminar definitywnie grało na wyższym poziomie niż N O M. Zdobywali oni trzecie, czwarte miejsce w pierwszym splicie P L E, trzy razy dostali się do turnieju C C T, z czego raz po wejściu do playoffów z wynikiem trzy do dwóch i pokonanie ówczesnej drużyny Snaxa Gamer Legion w jednej ósmej finału ostatecznie zostali wyeliminowani przez B A T w ćwierćfinale, a także zajęli piąte, ósme miejsce w turnieju Regional Clash Arena Europe. No ale jednak, nie można uznawać tego za wybitne wyniki.
Więc pewnym zaskoczeniem mogło być to, że gdy trzydziestego czerwca odszedł on od polskiego składu, pojawiły się przecieki, że jest on testowany przez Team Liquid oraz Fnatic. Czyli dwie poważne i bardzo znane organizacje. Liquid szukało nowego snajpera po tym, jak skład z Cadianem jako Eaglem nie spełnił oczekiwań i sam Duńczyk wylądował na ławce, a Fnatic zapewne szukało zastępstwa dla Afro, czyli francuskiego snajpera, który na razie nie spełnia raczej oczekiwań.
Ten Afro to wiadomo, że typ jest tak, kurwa, takim botem, że tam... Ja to się czuję, jakby te Fnatic naprawdę nie, naprawdę nie miał snajpera.
Ostatecznie jednak, jak już wszyscy wiemy, dwunastego sierpnia został on ogłoszony razem z J K S-em jako nowi zawodnicy Teamu Liquid.
Reached out to me, we talked a bit, mostly about just my playstyle, how am I playing, how I react to some, some things, and I, I think they kinda liked me, so here I am. I was mostly playing in like tier three tournaments. I think that this jump is quite a lot, a lot of stuff to take in. Tier three is basically about just shooting good and you'll do fine. On tier one it's more of mind games, in my opinion, so we will see how it goes.
He's turned it, and yes, he tracks. Double from Ultimate.
I think it, it will become my biggest success if we uh, win the major and I will be best player in the world.